Cały czas podczas tej kampanii i za każdym razem narzekałem na to motanie się, kiedy chcę po prostu nieco się przesunąć, a gra nam zaczyna twistera robić. Jak teraz. No, na szczęście to następna sekcja. Nie, kogo my tu mamy? Eisenberg!
Attention all personnel. Please be advised that Pod 2 has been placed on red alert status. Xenomorph contaminant confirmed.
Command, this is Dr. Eisenberg. What is the situation with the contaminants?
We're still tracking one creature, but we think it's isolated in the maintenance system.
You think it's isolated?
Shall I send security?
Ona po ciebie idzie.
Rakoff has a team nearby.
No, of course not.
Okej. Co mu jest? A Eisenberg? Eisenberg, czas na twoją pigułkę. Albo trzy. Rykow, rozwal drzwi.
We've got a survivor.
Czy obok niego leży ręka? A nie, to jakiś trup. Już myślałem, że sobie odgryzł rękę albo...
What the hell did this?
Logan, what's going on there? Did you locate the team?
What's left of it. One survivor. Looks like the others were...
I didn't have a choice.
Tak.
What the hell is that?
I trochę nie bardzo tego rozumiem, czy właśnie Eisenberg wpuścił tego obcego, czy Eisenberg jadł trupy, czy to właśnie obcy jadł te trupy.
What is wrong with you? Get up.
Rykow gra twardziela. Tym razem.
Get up, coward!
Are the teams in position? Is the Marine rescue prepared?
Yes, the teams are ready. Are you?
We have work to do.
Szybko się pozbierał, jak na traumatyczne przeżycia z zżeraniem ludzi. Tak, cały czas musimy to samo zrobić. Dzień dobry, którędy do ludzi? Którędy do smacznych ludzi? No. O, nie! Nie to. No przynajmniej chociaż raz się zachował kulturalnie i zjadł główkę. Tu raczej nie ma żadnych przejść. No a tu to jest biuro Eisenberga, który z niewiadomych przyczyn zrobił sobie bałagan.
Two teams still haven't reported in.
If we don't isolate this bastard quick, I'm gonna give the evacuation order.
I don't think Eisenberg will go for that.
I'm not gonna ask.
No. Ah. Jak na Smart Guna długo ładował we mnie. Tym lepiej dla mnie. Znów mam tak mało życia. O, głowa. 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 Głowa? Czy ja widziałem animację? O, jest. Okej, dobra. Trochę pomieszana z podłogą, ale najwidoczniej tak samo smaczna. Teraz idziemy na sufit. Na sufit. Tradycyjnie spadamy i znów. Okej, niezniszczalny wiatrak.
First, the good news. 4 hours ago, a Marine rescue team arrived at the forward pods. Despite their inadvertent disruption of our security grid, we are now safer than ever. In fact, even as we speak, our 6 weeks of isolation is coming to an end. The Marines have restored our landline to the primary complex, and thus a link to their mothership and the universe at large. Now the bad news. As you may have heard, one of our archaeological teams has become trapped near the hive. To extricate the team, the doctor feels we must neutralize the hive.
O nie!
That means capturing and controlling the Emperor.
Yes, I understand your concern, but we have studied this eventuality. Next. As you know, the majority of the hive extends above the Empress's chamber. Our people are trapped near the outer edge. Next. The operation begins with a surface assault on the hive as a diversion. No humans are involved in this initial action.
Wow, dużo mam do powiedzenia.
We'll be relying on a strike team of combat synthetics. Yet, as I've said, this is only a feint.
O, nie, znowu. Co prawda łatwiej ich się zabija obcym, paradoksalnie, ponieważ obcy jest słabszy.
As the hive responds to the surface attack, two things will occur. First, a marine team will penetrate the hive here to rescue our comrades. Second, an extraction team will break through from the tunnel system here at the base of the hive.
What's your status there?
Our probes have mapped this area extensively.
Nothing's Send a containment team now!
By tunneling in here, we breach a large horizontal shaft that runs directly
Heads up!
Ach, nie lubię tego.
into the Empress chamber.
No, chyba tamten facet już zaczął się powtarzać, czyli nie warto go słuchać. Zobaczmy, tu nic nie ma. A tu coś jest. Nie, w dół, w dół, w dół, w dół. Tym razem w dół. No tak, pamiętam to miejsce. Kiedyś wlazłem w to coś i zrobiło ze mnie obcą mielonkę. Ale tym razem się tak nie stanie. Tym razem schodzimy tutaj. Ach, przestań! Czy ja jestem teraz... Okej, w dół. I w górę.
Implantation sequence set. Data recording commence on my mark. Mark. Move it!
A tutaj widzimy naszego Predatora, którym sterowaliśmy wcześniej. Tak, jesteś bardzo inteligentny, kolego. No. Co jest? Nie, mam buga. <laughs> Co za głupi bug. Ogon mi się zablokował. I zblokował mi wszystkie ataki. Dobra. Nie, nie. Nie zginę.
Tak, no i przynajmniej no. Ta kampania wyjaśnia pokrótce, po co w ogóle naszego Predatora złapano, a jak słyszeliśmy z dialogu, co prawda krótkiego, zapewne chciano go przerobić na Predaliena, ponieważ mówiono coś o implantacji. Oczywiście z tych wind nie korzystamy, a korzystamy po raz kolejny z przewodów wentylacyjnych, czy cokolwiek to jest. Wolę to nazywać umownie przewodami wentylacyjnymi, które są tak trudne do wejścia, dziękuję. No cóż, to było na tyle w tej sesji zagrajmy w AVP2. Co prawda, no, jak cała kampania nie była dosyć interesująca, no ale przynajmniej wielki progres. Jestem w ogóle zdumiony, że tak płynnie udaje mi się przechodzić do następnych sekcji. No, jakiś fart. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.